Proszę Państwa, i trzeci temat, dla którego Państwa zaprosiliśmy, to jest, no powiedziałbym, nowy standard budżetowania w mieście, który wprowadzamy w tym roku. Pamiętacie Państwo, że w tamtym roku zaprosiliśmy po raz pierwszy do rozmowy mieszkańców. Były średnio udane dwie debaty z mieszkańcami. W tym roku rozpoczęliśmy omawianie budżetu z szefami wszystkich klubów, które są reprezentowane w Radzie Miejskiej. I dziękuję za dojrzałą odpowiedź przewodniczących klubów Prawa i Sprawiedliwości, Sojuszu Lewicy Demokratycznej oraz Dobrego Samorządu, ponieważ spotkaliśmy się, analizowaliśmy, rozmawialiśmy, umówiliśmy się na kolejne spotkanie jeszcze chyba w przyszłym tygodniu, ile pamiętam. Ustaliliśmy już termin. Ale także chciałbym, aby te konsultacje czy prezentacje budżetu na rok 2013 zostały poszerzone, tak jak w roku ubiegłym o mieszkańców. I tak 19 grudnia spotkamy się z mieszkańcami po południu w sali sesyjnej Rady Miasta. Ale także chciałbym zaprosić do stołu przedstawicieli ugrupowań i organizacji społecznych, które nie są reprezentowane w Radzie Miejskiej, które nie biorą aktywnego uczestnictwa w życiu publicznym miasta i które być może mają inne spojrzenie na budżet w roku 2013. I tak 20 grudnia zorganizujemy takie spotkanie dla NGO-sów, dla przedstawicieli ruchu Palikota. W tej chwili typujemy, tak, pani dyrektor?
Tak, panie prezydencie.
Organizacje, które mogłyby z nami przekonsultować ten budżet. Myślę, że to jest kolejny dobry przykład tego, że jesteśmy otwarci i chcemy z różnymi środowiskami budżety Elbląga omawiać, konsultować. Każdy ma inne spojrzenie, każdy ma świeże spojrzenie, każdy ma jakieś inne, w dobrym tego słowa znaczeniu, interesy do sfinansowania z pieniędzy publicznych. Chcemy poznać opinię i spojrzenie na budżet jak najszerszej grupy uczestników życia publicznego w Elblągu.
A czy ten budżet obywatelski, który był w tym roku taki zapoczątkowany, w przyszłym roku jest szansa, żeby był większy? Bo są takie głosy, żeby go tam troszeczkę powiększyć.
Panie redaktorze, a proszę mi powiedzieć, za 12 miesięcy jakie będą dochody i wydatki miasta? Kto to wie dzisiaj? Jeżeli dochody i wydatki miasta będą na dzisiejszym poziomie, to ten budżet obywatelski będzie pewnie też na poziomie 2 milionów złotych. Jeżeli miasto będzie miało większe dochody, to myślę, że nie ma żadnych przeciwwskazań ku temu, abyśmy budżet obywatelski nie zwiększyli w przyszłym roku. Zresztą tak naprawdę to przecież te 2 miliony nie zamykają budżetu obywatelskiego na rok 2013, bo zakup 2 tramwajów też wynika z pomysłów, z wniosków, kilkuset zresztą <laughs> wniosków, które wpłynęły do budżetu obywatelskiego i dlatego wyodrębniliśmy ten pomysł i sfinansujemy go z budżetu miasta, nie w ramach budżetu partycypacyjnego. Dzisiaj nie wiem. Chciałbym, żeby to było więcej pieniędzy, bo rzeczywiście aż 5000 głosów, które wpłynęły, musi budzić szacunek i jestem z tego powodu zadowolony. Natomiast jaka będzie sytuacja finansowa miasta, tego dzisiaj nikt nie jest w stanie tak realnie przewidzieć. Poczekajmy jeszcze kilka miesięcy. Na pewno, co mogę dzisiaj powiedzieć, to to, że pracę nad budżetem obywatelskim rozpoczniemy wcześniej aniżeli we wrześniu, tak żebyśmy wszyscy mieli więcej czasu na przygotowanie się, na głosowanie, na przemyślenie, na to, żeby spokojnie pracować.
A myślicie, przepraszam, myślicie o kupnie nowych tramwajów czy używanych?
W ramach budżetu obywatelskiego myślimy o kupnie używanych tramwajów. Kupno nowych tramwajów przewidujemy w RPO 2014-2020 w tym projekcie, o którym wspomniałem przed chwilą. Tam jest zapis o 6 nowych wagonach tramwajowych.
6. A macie, znaczy czy to pozostaje na razie w formie tylko koncepcji, że zakupicie, czy macie już konkretnie źródło, gdzie kupicie? Bo wiem, że wcale nie jest teraz to łatwo to kupić, bo oprócz polskich miast podłączyły się też miasta z Rumunii, Bułgarii, po te niemieckie tramwaje i podobno wcale nie jest tak łatwo kupić dobre tramwaje, takie używane.
Mogę odpowiedzieć. Tak, my już ten temat rozpatrujemy od początku roku. Mamy dwie firmy, z którymi współpracujemy, znaczy rozmawiamy. Mieliśmy już kilka konkretnych ofert z kilku niemieckich miast, aczkolwiek w momencie, kiedy nie mieliśmy tej pewności, że w budżecie te środki będą mogły się znaleźć, nie podejmowaliśmy ostatecznych decyzji. Dzisiaj prowadzimy już konkretne rozmowy bezpośrednio z firmami, z miastami niemieckimi, jak również z firmami, które pośredniczą w zakupie i w modernizacji tych tramwajów.
Można powiedzieć miasto, jaki typ tramwaju, cena.
Musiałbym pójść na biurko i przynieść moje materiały. Nie znam się na parametrach. To
Ale
są miasta.
powiedz, kto się tym zajmuje, panie prezydencie.
Zajmuje się Biuro Nadzoru Właścicielskiego razem z dyrekcją tramwajów.
No, czyli te instytucje wiedzą co.
Oni, tak, oni wiedzą.
Czyli tramwajarze wybierają.
Ale to będą niskopodłogowe, czy
Tramwajarze.
Czy te tramwaje, które są do kupienia, to są kilkuletnie tramwaje i są jeszcze bez członów.
takie?
Ta modernizacja, która bez członów niskopodłogowych, ta modernizacja, która ma być przeprowadzona, właśnie polega też na tym, że w środkowym wagonie, czy w części środkowej wprowadzony jest człon niskopodłogowy. I to już jest taki, znaczy no, na pewno Państwo byliście w Gdańsku, widzieliście te tramwaje używane, te, które są właśnie po tak zwanym liftingu i to są właśnie te modele tramwajów.
Czy w ramach tego RPO będzie też modernizacja innych części torowisk, czy tylko?
Owszem, owszem, modernizacja torowisk oraz zakup tramwajów. Chcemy też wywalczyć to właśnie albo u marszałka województwa, albo u pani minister Bieńkowskiej, żeby... Znaczy, jeszcze inaczej powiem. Ja prę w tą stronę, żeby to się znalazło w RPO, bo będę wtedy pewniejszy, tak, tych pieniędzy. I będę rozmawiał z marszałkiem województwa, abyśmy właśnie w regionalnym programie operacyjnym znaleźli miejsce na inwestycje tramwajowe, no bo to praktycznie też wyklucza konkurencję, tak, dla Elbląga, bo jeśli mówimy o województwie warmińsko-mazurskim, to są dwa miasta, które mogą z tych pieniędzy korzystać dzisiaj. Olsztyn, który będzie nasycony pieniędzmi z tego projektu, który dzisiaj realizuję, no i zostanie wtedy tylko Elbląg. Także ja będę naciskał zarząd województwa, żeby jednak to w RPO umieścić.